Żyjmy coraz lepiej po raz 555.
Będziemy mówić o owijaniu w bawełnę. Wszyscy wiedzą, co to znaczy, kiedy ktoś mówi nie owijaj w bawełnę. Mówi, mów wprost. Czy owijanie w bawełnę zawsze nie ma sensu? Kiedy ma sens? Kiedy to jest ważne? Kiedy to jest potrzebne?
Witamy w kolejnym odcinku podcastu Żyjmy coraz lepiej, tworzonego przez Iwonę Majewską-Opiełkę i Tomka Kniata. Podcastu z dobrymi intencjami i pozytywną energią, ale także z rzetelną wiedzą i olbrzymim doświadczeniem we wspieraniu rozwoju osobistego. Chodzi nam o to, aby ludziom żyło się coraz lepiej, aby byli coraz bardziej spełnieni, radośni i szczęśliwi. A że sposobów na spełnione życie jest tyle, ile nas, więc każdy musi znaleźć ten swój. A teraz już zapraszam do wysłuchania kolejnego odcinka.
Dzień dobry, kochani, w piątek. Dzisiejszy temat jest efektem powiedzenia, które wszyscy znakomicie znają. I oczywiście nie mam zamiaru tłumaczyć tego powiedzenia, no właśnie z tego powodu, że wszyscy je świetnie znają i bardzo często jest ono używane, ale chcę taką pewną refleksję na ten temat zaproponować. Będziemy mówić o owijaniu w bawełnę. Wszyscy wiedzą, co to znaczy, kiedy ktoś mówi nie owijaj w bawełnę. Mówi, mów wprost. Nie mów gdzieś ogródkiem, czy nie używaj jakichś eufemizmów czasami na określenie czegoś, co wymaga określenia konkretnego, no i takiego właśnie wprost. Czy owijanie w bawełnę zawsze nie ma sensu? Kiedy ma sens, kiedy to jest ważne, kiedy to jest potrzebne? Ja osobiście jestem osobą, która raczej mówi wprost pewne rzeczy i tak było zawsze, tylko kiedyś byłam w tym często mało taktowna, ponieważ ja jestem osobą, której wszystko można powiedzieć i zawsze tak było, że można mi było wszystko powiedzieć. No to oczywiście przez analogię uważałam, że to jest normalna postawa. To był czas, kiedy jeszcze nie miałam jakiejś takiej głębszej refleksji nad sobą. No to był jeszcze czas, no tak myślę, do połowy studiów miało to miejsce. I wtedy właśnie robiłam takie rzeczy zupełnie nieświadomie, nie zdając sobie sprawy z tego, że czasami to moje takie nieowijanie w bawełnę i takie mówienie wprost mogło kogoś zszokować albo mogło kogoś trochę dotknąć. No, zdarzały się nawet takie sytuacje, że te osoby poczuły się dotknięte nie trochę.
Teraz oczywiście tak nie jest. Zawsze wtedy, kiedy wiem i czy przyrozumiem, czy przeczuwam, że to może być dla kogoś takie wprost powiedzenie czegoś może być zbyt, no właśnie szokujące albo nieprzyjemne, no to oczywiście używam do tego innych form i owijam w bawełnę. Ale też bardzo często świadomie w tę bawełnę nie owijam, dlatego że faktycznie przysłowie to ma rację. Są momenty, w których ktoś musi przeżyć szok, bo tylko szok może spowodować u niego na przykład zjawisko aha, czyli takie wow. Szok często towarzyszy silniej, no, znaczy wywołuje silniejsze przeżycie w nas, w związku z czym doprowadza do jakiejś decyzji, doprowadza do jakiegoś olśnienia na własny temat, zrozumienia jakiegoś swojego działania czy działania kogoś innego, w sposób taki nagle właściwy. Często kiedy chce się człowieka jakby właśnie tak uświadomić, żeby oprzytomiał trochę, żeby na przykład wyszedł z jakiegoś, nie wiem, niezdrowego związku, w którym trwa, oszukuje siebie i tak dalej, czy żeby na siebie spojrzał w określony sposób, żeby przestał brnąć w jakąś ścieżkę, czy to w ścieżkę takiego użalania się nad sobą, które to użalanie się w zasadzie nie ma sensu, nigdy nie ma sensu, nawet wtedy, kiedy dajemy sobie współczucie, kiedy siebie samych ogarniamy z miłością w sytuacjach, w których doznaliśmy jakiegoś, obojętnie jakiegoś uszczerbku w życiu, to użalanie się nie ma sensu nigdy, więc żeby wyrwać taką osobę albo z użalania się, albo z jakiegoś samozachwytu, z takich sytuacji, które po prostu mogą wyprowadzić dalsze działania w zgodzie z tym, co czuje ta osoba, mogą wyprowadzić ją na manowce. Więc wtedy tak, wtedy warto jest coś takiego zrobić. Inaczej na przykład takie mówienie wprost, i to takie mówienie wprost, które nawet trochę szokuje, nazywa się czasami wylaniem wiadra wody czy kubła zimnej wody na kogoś. Szok, szok. Ale po tym szoku pewne orzeźwienie czy otrzeźwienie owszem jest. Dlatego są takie sytuacje, w których to mówienie wprost ma sens. I bardzo często jest tak, że ludzie no, nie przepadają za tym. Ludzie, którzy sami są prostolinijni, którzy są odważni, nie przepadają za tym, kiedy mówi się do nich właśnie w taki sposób, no, owijający w bawełnę. Zanim ktoś powie to, co chciał powiedzieć zasadniczego, no to stosuje do tego właśnie dużo takich różnych słów, które powodują, że to się rozmywa, że to nie jest takie konkretne. No a poza tym bardzo często trzeba na to długo czekać, <laughs> zanim ktoś sformułuje taką treść. Więc są tacy ludzie, którzy lubią mówienie wprost. No i nawet zdarzało mi się, nie chodziło tu o mnie, ale zdarzało mi się, że ktoś na przykład opowiadając o rozmowach z jakąś osobą, no mówił o tym, że nie lubi tego, kiedy ktoś na przykład chce go o coś poprosić, czy chce go o czymś poinformować, no i zamiast powiedzieć to właśnie tak po prostu, wprost, to zaczyna gdzieś tam kluczyć, to się wtedy właśnie tak nazywa bardziej mówienie ogródkiem, w takim, no, skoro mówimy tutaj o powiedzeniach, przysłowiach i tak dalej, no albo właśnie owija to tak w bawełnę, żeby to było takie delikatne, żeby to było do strawienia, kiedy chce się nam coś powiedzieć. Oczywiście ważną sprawą jest, żeby wiedzieć, do kogo się mówi w takich sytuacjach, prawda? To jest najważniejsze, dlatego uważność, empatia, patrzenie na człowieka wtedy, kiedy go nie znamy, no jakby wsłuchiwanie się w jego słowa, w to, co on mówi, w sposób, w jaki on mówi, bo bardzo często to, w jaki sposób mówi jakaś osoba, no jednocześnie daje nam informację, co ona jakby jest w stanie przyjąć, co ona przyjmuje, jaki sposób konwersacji ona uznaje za normalny. I właśnie w oparciu o to, no, uznać, czy warto coś powiedzieć bez owijania w bawełnę, no czy jednak w tym wypadku trzeba w tę bawełnę owinąć. Na pewno trzeba przygotowywać ludzi na różnego rodzaju sytuacje drastyczne w ich życiu, kiedy coś się dzieje niedobrego. To pewnie takie od razu powiedzenie, no, z pierwszych słowach czegoś, co chcemy przekazać, na przykład stan zdrowia kogoś, który to jest bardzo ciężki, czy no w ogóle wiadomość jest to jakaś nowa i niedobrze rokująca, czy kiedy ktoś umarł, czy kiedy na przykład odrzucamy czyjąś pracę, ktoś wykonał jakąś pracę, daje nam ją, a nam się ona nie podoba i odrzucamy ją. No nade wszystko nie trzeba owijać w bawełnę i natomiast w sytuacji takich, kiedy ktoś proponuje nam różnego rodzaju biznes, różnego rodzaju produkty, różnego rodzaju usługi. Nie mówię, żeby mówić nie, dziękuję, nie jestem zainteresowana, bo to może nie jest jakaś specjalnie ładna forma, ale na pewno nie można zwodzić takiej osoby, dlatego że bardzo często ta próba owinięcia w bawełnę, próba pokazania tego, zrobienia czegoś w sposób dobry, w sposób sympatyczny, w sposób miły, sprowadza się do tego, że druga osoba nie bardzo rozumie ten komunikat, nie bardzo wie, co właściwie osiągnęła, co jej właściwie powiedziano. No i na przykład rodzi to w niej niepotrzebną nadzieję. No a jeżeli mówimy o biznesie i to rodzi w tym nadzieję w biznesie, no to co się dzieje dalej? No to ta osoba oczywiście dalej puka, dalej pyta, dalej rozmawia na ten temat. Natomiast kiedy powiemy bez owijania w bawełnę, że bardzo dziękujemy, jesteśmy przekonani, że to jest ciekawa działalność, że to jest ciekawy biznes, wierzymy bardzo, że ten biznes ma przyszłość i można sporo tutaj w nim zdziałać, no ale nie jest to coś, co my czujemy i coś, co w tym momencie mogłoby nas zainteresować. Czyli mówimy po prostu prawdę, mówimy szczerze. Nie szukamy tutaj jakichś dodatkowych wymówek, bo to już nawet nie jest owijanie w bawełnę, szukanie takich dodatkowych wymówek, ale nawet często jest to w ogóle zniekształcanie przekazu i mówienie nieprawdy. A zatem podsumowując, owinąć w bawełnę to bardzo przydatne powiedzenie i tak są sytuacje, kiedy warto to owijać, warto owijać to w tę bawełnę. Bardzo przydaje się tutaj empatia, wrażliwość dla drugiego człowieka i w ogóle takie zrozumienie, czym jest komunikacja. Ale są czasem takie sytuacje i one naprawdę są potrzebne i są przydatne, że nie tylko nie trzeba owijać w bawełnę, ale nawet czasem warto wylać komuś na głowę kubeł zimnej wody. Dziękuję.
I to wszystko na dzisiaj. Podcast Żyjmy Coraz Lepiej jest stworzony w Toronto przez Iwonę Majewską-Opiełkę i Tomka Kniata. 6 razy w tygodniu przygotowujemy dla Was nowy, ciekawy odcinek. Jeżeli lubisz nas słuchać, to prosimy o reakcję. Polub nas, skomentuj, tak jakbyśmy sobie po prostu rozmawiali. Zapraszamy do darmowej subskrypcji. Jesteśmy dostępni na każdej platformie, gdzie można słuchać podcastów. Wystarczy nas tam poszukać. A po więcej informacji zapraszamy na stronę www.majewska-opielka.pl. Jesteśmy też na Facebooku i na Instagramie. Jeżeli uważasz, że nasze podcasty pomagają Ci w Twojej drodze do jeszcze lepszego życia, to proszę, przedstaw nas swoim przyjaciołom. Do usłyszenia.